Zaczekaj chwilę. Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny filmik. Teddy, pomożesz wypakowywać skarby z torebki? Co? Wątpię. Nie wiem, dlaczego my kobiety jesteśmy na tyle ciekawskie, że interesuje nas, co nasze koleżanki noszą w torebkach. Wiemy, że potrafimy tam spakować cały świat, <laughs> albo i więcej, wszystko, co będzie nam potrzebne. Także ja postanowiłam nakręcić taki filmik, bo właśnie w roli filmiku ogląda mi się to najciekawiej. Na wstępie powiem Wam, że jeżeli wybieram się na zakupy tutaj w moim mieście lub odwiedzam swoje koleżanki, zazwyczaj do torebki wrzucam tylko telefon, portfel, chusteczki i pomadkę do ust, jakiś balsam, chociaż te dwie ostatnie rzeczy czasami pomijam i później bardzo, bardzo cierpię. Ale jeżeli idę do pracy, bądź też wychodzę gdzieś na cały dzień, wtedy wybieram większą torebkę i staram się tam mieć rzeczy, które mogą być mi potrzebne, bo nie wiadomo przecież, co się zdarzy. Moja torebka wygląda tak. Pokazywałam ją w moim haulu zakupowym, pochodzi z Nexta i kupiłam ją podczas wyprzedaży. Jest skórzana, ogromna, wielka, ciężka i pojemna. A więc co jest w środku? A może jeszcze dodam, że tutaj ten kiciek został przeze mnie doczepiony. Znalazłam go w szafie mojej mamy i tutaj dorobiłam takie kółeczko z łańcuszkiem od jakiegoś starego bryloczka. Oczywiście mamy zimę, mamy śnieg w U K, a więc czapka. Czapka pochodzi z H and M-u, pewnie widzieliście mój ostatni filmik spaceru po lesie, w której... I co jest kolejne? Kosmetyczka moja wygląda tak, pochodzi z H and M-u, brązowy, welwetowy materiał, e, stylizowana na lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Co w niej lubię, to to, że jest bardzo miękka i można do niej napchać ile tylko chcemy. Kot ostrzy pazury, <laughs> sorry. E, jest mięciutka. Niedawno widziałam, że H and M nadal je produkuje tylko w innych kolorach. I co jest w środku? Ja nazywam tą kosmetyczkę Emergency Kit, ponieważ staram się wrzucać do niej tylko rzeczy, które mogą być mi potrzebne w awaryjnych sytuacjach. A więc yy, dezynfekujący żel do rąk, kupiony jeszcze w Polsce, dużo już tutaj nie zostało.
E, balsam do ust, tych będzie kilka. A jak wiecie, jestem w tej chwili na e, terapii retinoidowej i moje usta są bardzo, bardzo suche, pękają, e, leje się z nich krew e, i zawsze muszę mieć przy sobie balsam. E, takie magiczne pudełeczko, pewnie domyślacie się, co jest w środku, to już prawdziwy emergency kit. E, chusteczka dezynfekująca, e, różany krem do rąk, który pachnie niesamowicie przepięknie, kocham go. Z tej samej serii mam też błyszczyk do ust, ale nie mogę się jeszcze zbytnio o nim nic wypowiedzieć, ponieważ e, mam go dopiero kilka dni. E, jakaś próbka kremu La Roche-Posay e, nawilżającego do twarzy. Błyszczyk z L'Oreala. Przepraszam, nie jest on już przyjemny taki do oglądania, ponieważ jest już ze mną bodajże z pięć lat. Jednakże jego konsystencja, kolor, zapach się nie zmieniły i właśnie kocham go za kolor i nawilżenie, jakie daje. Kupiłam go w Stanach i, yy, i widzę, że nie jest dostępny ani w Polsce, ani w U K, także jak się skończy, będę za nim płakać. Błyszczyk z Barry M, taki zwykły, beżowy, który ma niesamowity zapach, jak creme brulee, mm, pyszny. Mam go dzisiaj też na ustach. Co później, taki mały, słodki flakonik moich ulubionych perfum Miss Dior Chérie. Flakonik ten był dołączony do moich perfum jako zestaw i co jest w nim fajne, to to, że jeżeli mi się skończy ta zawartość, to mogę sobie tutaj włożyć na perfumy i dopompować go znowu do pełna, także mam nadzieję, że będzie ze mną zawsze i ta różowa skórka, którą jest pokryta, się nie popsuje. Lemsip Max, coś przeciwko grypie, jak wiemy, mamy sezon, gdzie jesteśmy bardzo, bardzo podatni na przeziębienia, a kiedy mnie coś bierze, lubię od razu wziąć jakąś tabletkę, aby później uniknąć leżenia w łóżku. Także też przy sobie zawsze noszę coś przeciwbólowego do ssania, jakieś resztki tabletek przeciwbólowych, e, wsuwki do włosów, e, pełno gumek do włosów, a to tylko dlatego, że ostatnio, kiedy wybraliśmy się do Chester, stwierdziłam, że nie podobają mi się moje rozpuszczone włosy i chcę je związać w koka, ale nie miałam żadnej gumki do włosów ani żadnej wsówki. I poszłam do Primarka, kupiłam cały zestaw, tam jest bodajże z dwadzieścia trzy trzydzieści gumek i teraz zaopatrzyłam się już. Mam nadzieję, że nigdy mi nie zabraknie. I jeszcze coś ciekawego na koniec. Jest tutaj taka karta, którą dostałam od mojego partnera. Co jest w niej ciekawe, to to, że kryje w sobie, nie wiem czy to widać, kryje w sobie pełno potrzebnych rzeczy, takich jak nóż, Kto wie, w jakiej sytuacji się znajdziemy. Nożyczki, pilniczek do paznokci, a nawet, słuchajcie, taką malutką pensetę. Nie mówię, że będziemy sobie wyrywać brwi, ale penseta może się przydać do wszelkich innych rzeczy. E, długopis, a raczej taki e, tylko wkład do długopisu, ale działa w kryzysowych sytuacjach. Mamy też e, szpilkę i taki sam malutki śrubokręcik. Śrubokręcik fajnie nadaje się do okularów, aby przykręcić tutaj śrubki. Świetny zestaw, nie wiem, czy można coś takiego kupić, to jest chyba reklamówka z jakiejś firmy. Fajny gadżet i bardzo, bardzo przydatny. Muszę tylko uważać, żeby nie mieć go przy sobie, kiedy wybieram się na lotnisko, bo wtedy pewnie powędrowałby do kosza. Jak widzicie, nie było tutaj zbytnio kosmetyków kolorowych, oprócz balsamów czy też błyszczyków do ust. Nie poprawiam makijażu w ciągu dnia. Jeżeli mam jakiś nadmiar tłuszczu, sebum na twarzy, próbuję to zebrać chusteczką higieniczną bądź też białym papierem toaletowym i nie przejmuję się makijażem. Tak jak zrobię go rano, taki ma dotrwać do wieczora. Co jest kolejne? Oczywiście mieszkam w U K, także parasolka moja jest zakupiona w T K Maxxie, taka malutka, kolorowa. Oczywiście nie nadaje się ona na jakieś wielkie ulewy bądź też na bardzo silny wiatr, ale na mały deszczyk, żeby przejść gdzieś szybko, jest bardzo fajna. Jeżeli mam parasol, staram się też mieć jakąś torebkę, ponieważ jeżeli parasolka jest mokra, nie lubię jej nosić później w ręce i czekać, aż wyschnie, dlatego wkładam ją do torby plastikowej, a oczywiście po przyjściu do domu wszystko rozpakowuję i zostawiam do suszenia. Co dalej? O, mam jeszcze tutaj książkę, którą w tej chwili czytam, Jedz, módl się, kochaj. Ostatnio jechałam pociągiem, także wrzuciłam ją do środka. Jak książka, to oczywiście okulary. E, moje z Ray-Bana, ja noszę plusy, wyglądam w nich tak. Kiedyś wzięłam etui od okularów, myślałam, że okulary są w środku, ale było puste. <laughs> Zostawiłam je w domu. Rękawiczki zwykłe, czarne, które są ze mną już też kilka lat. E, szczotka do włosów, ten podróżny Tangle Teezer. E, chusteczki higieniczne, swoją drogą beznadziejne, zakupione w Poundlandzie, bo oczywiście zapomniałam zabrać innych z domu. E, pióro. E, ja nie lubię pisać długopisami, preferuję pióro. Mama też mnie tak uczyła i od podstawówki, e, zawsze pisałam piórem. E, mam do tego takie lekko niebieskie skórzane etui, e, i, e, takie pióro.
Chciałabym mieć więcej piór i każde z inną grubością stalówki albo z innym kolorem, ale że zawsze podobają mi się najdroższe, że nie dorobiłam się jeszcze nowego. E, co później? O, klucze do domu. E, to jest bardzo zaskakujące dla mnie, ponieważ jak oglądam e, inne filmiki dziewczyn i zawartość ich torebki, kiedy pokazują klucze, jest to zazwyczaj wielki pęk, mają tam pełno maskotek, a ja e, mam tylko takie dwa skromne klucze do domu. Przyznam się, że jak mieszkałam w Polsce, zawsze nosiłam ze sobą e, klucze jeszcze do mojej mamy, do mieszkania, do swojego mieszkania, a kluczem do samochodu zazwyczaj wymieniamy się z moim partnerem. Kolejną rzeczą są ciasteczka. Ja nienawidzę być głodna i boję się być głodna. Nie lubię tego uczucia. Byłam chora na żołądek przez kilka lat, także staram się unikać y, pustego żołądka. Także wszędzie, gdzie wychodzę na dłużej niż dwie trzy godziny, zabieram ze sobą czy to banana, czy jabłko, czy jakiegoś batona. Y, muszę mieć coś do jedzenia. Nawet jeżeli nie zjem tego, czuję się bezpieczniej. I co dalej? O, mój portfel z Miu Miu, taki zwykły, brązowawy, prosty, dobrej jakości portfel. I kolejną rzeczą jest mój telefon, czyli moja druga ręka. Etui kupiłam we Wrocławiu, bardzo fajne, kauczukowe, dobrej jakości. Kosztowało dwadzieścia złotych. Oczywiście słuchawki. Robi się pomału pusto, słuchajcie. Kolejną rzeczą jest mój iPod. Zabieram go często ze sobą tylko i wyłącznie dlatego, aby oszczędzić baterię w iPhone'ie. Kiedy słucham muzyki, mogę do tego mieć drugie urządzenie i nie rozładowywać baterii, która tak i tak szybko pada. I to wszystko. O, jest jeszcze jakieś, jakieś śmieci. A, już wiem. Um, siedziałam właśnie ostatnio w pociągu i było bardzo, bardzo gorąco. Zdjęłam marynarkę, patrzę, a tam w środku jest metka z od czyszczenia. Dobrze, że nikt nie widział. I to tyle, słuchajcie. Pusto. Uuu. Hi, Teddy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was na moje kolejne produkcje, a my się żegnamy. Tak, Teddyś? Pa! Kto tam jest? Co ta pani tak macha, nie? Hej!